Na Majorce jest takie miejsce, gdzie warto przyjechać na przykład na wschód słońca. Jest widok oczywiście na Formentor, jest widok na całą okolicę. Centrum Alcudii. Moi drodzy, zobaczcie, co tu się dzieje. Przejdziemy się właśnie tym targiem i pokażemy Wam, co tutaj możecie zakupić. Can Picafort to jest miejsce godne polecenia. Dzień dobry, cześć, witam Was serdecznie, moi drodzy. Kolejny dzień na Majorce. Witam w kolejnym odcinku, moi drodzy, a witam Was z pięknego miejsca Formentor. Na Majorce jest takie miejsce, gdzie warto przyjechać na przykład na wschód słońca i zobaczyć ten widok, który Wam za chwilę pokażę. Udało się nagrać, trzeba było wcześniej rano wstać, poświęcić się, ale dla widoków myślę, że warto. Także zobaczcie to razem ze mną jeszcze raz i jak pięknie wstaje słońce na Majorce, tutaj właśnie na Formentorze. Jak widzieliście, piękny wschód słońca. Kilka praktycznych informacji. Można tutaj wjechać do godziny dziesiątej, to znaczy o dziesiątej wszystkie samochody muszą stąd zniknąć, więc jeżeli chcecie przyjechać samochodem, to jedyna szansa wcześnie rano. Pamiętajcie, że mm, o znakach informacyjnych, które informują, czy można wjechać, czy nie można. Później można podobno wjechać autobusem, ale szukajcie takich informacji. Tam na dole jest takie, są bramki, parking, jeszcze może Wam to pokażemy, jak będziemy wracać. Więc, ale chyba warto wybrać się jednak rano tutaj i e, zobaczyć ten piękny wschód słońca.
A to jest, moi drodzy, cały parking. Tak jak widzicie, niewiele samochodów się tu zmieści. No, na tej długości tak naprawdę można zaparkować. I tyle, i tyle. Także tak jak widzicie, bardzo mało miejsca, więc warto przyjechać wcześniej rano. A my jeszcze jesteśmy tutaj w okolicach na punktach widokowych. Pokażemy Wam, jak to wygląda z innej perspektywy i tam widzicie właśnie w oddali latarnię i tam właśnie byliśmy. Także po drodze można sobie wstąpić i zobaczyć pięknie, jak to wygląda. Myślę, że z tego punktu też ładnie pewnie wschód słońca by było widać. No ale to najwyżej, jeżeli ktoś będzie z Was, to może, możecie sobie wybrać miejscówkę. My wybraliśmy pod samą latarnią i tak to wygląda. A tu ujęcie klifów jeszcze z innej perspektywy. Z drugiej strony pełno e, kóz, które się tutaj pasą, e, wyjadają jakieś krzaczki, także e, przyroda, natura to jest to, co lubimy. Wiola się schowała, bo ją koza goniła, ale tutaj widzę, że są małe, więc dlatego te kozy tak może pilnują tutaj swojego siedliska, to już nie będziemy im przeszkadzać. Także wszystkiego dobrego, pozdrawiamy. Na razie. Już jedziemy. Pa, pa. No i słuchajcie, to jest właśnie to miejsce, gdzie są tutaj te bramki i tutaj jest parking i dalej po prostu już trzeba się udać autobusem. Nie będzie możliwości po dziesiątej wjazdu, więc tak jak widzicie, to jest miejsce około oddalone sześć kilometrów od tego Formentora, tego właśnie najbardziej wysuniętego punktu, czyli tam, gdzie mamy latarnię, więc to jest kawałek. Więc trzeba szukać rozwiązań, jeżeli przyjedziecie późno, to trzeba szukać rozwiązań, jak się tam dostać.
Moments later.
Hej, co tam robisz?
Wypatruję piratów. Jesteśmy, moi drodzy, na takiej wieży strażniczej. Kiedyś tutaj wypatrywano właśnie, czy nie wpływają do zatoki piraci, a przede wszystkim na, z tej wieży rozciąga się bajeczny widok, właściwie tutaj z tego całego wzgórza, na tą całą zatokę, więc warto tutaj też przyjechać, bo widoki są fenomenalne. Widać ten Formentor. Ja tu schodzę powolutku. Widać Formentor, widać całą zatokę, Zatoka Alcudia, także no rewelacyjne widoki. Powiem Wam, że warto tutaj przyjechać, jak jest oczywiście piękne, piękny dzień, bez chmurny i tak dalej, bo na pewno tutaj wtedy widoki się rozpościerają na całą dookoła. Zresztą Wam zaraz to pokażę.
Zobaczcie, tutaj zachował się taki pustostan z garażem. Nie wiem, czy to jest do kupienia, czy nie, ale ktoś miał piękne widoki, no ale widocznie nie płacił rachunków. Albo coś innego się wydarzyło. Zobaczcie. E, e, z takim widokiem. Tutaj tarasik ktoś miał. Tutaj się wchodziło, tu był jakiś pokój albo sypialnia z takim pięknym widokówkowym, e, można powiedzieć, obrazem. Proszę bardzo, jak z widokówki, nie? Z jednej strony tutaj widok na e, co się działo, jak czy ktoś wpływał na za, do zatoki. Także ciekawa pewnie historia tutaj się odbywała, jak również na tej wieży. Bardzo ładne miejsce, ciekawe, a tam jaki, patrzcie, jest na dole, nie wiem czy widzicie, a tam jakiś hotel przy samej wodzie. No, bardzo ładnie, bardzo ładnie. Także warto tutaj się wybrać na te wzgórza i zobaczyć naprawdę całą okolicę, całą zatokę. I jakbyście mieli jeszcze za mało widoczków, to jesteśmy na kolejnym punkcie widokowym. E, e, on się nazywa Colomer, jak dobrze wymawiam. Ja oczywiście Wam nazwę tutaj wstawiam. Jest widok oczywiście na Formentor, jest widok na całą okolicę, a zresztą zobaczcie to sobie sami, jak to wygląda.
A przejażdżka motorami musi być naprawdę super przeżyciem, jeżeli się jedzie właśnie w takiej ekipie, w grupie i tylko słychać e, takimi krętymi drogami.
Tymi drogami.
No niesamowite, niesamowite. E, polecam być wcześnie, bo e, wcześnie rano o to chodzi, dlatego że jeżeli będziecie wcześnie rano, to przede wszystkim unikniecie tłumów, zrobicie sobie fajne zdjęcia, będziecie mogli w spokoju tam posiedzieć, w ciszy nawet i poobserwować tą piękną przyrodę, a nie w jakimś zgiełku, bo przecież nie o to chodzi tutaj. Także my, jest godzina która? Myślę, że jest gdzieś ósma trzydzieści, a my już ile rzeczy zobaczyliśmy, także polecamy Wam wcześnie wstawać. Oczywiście no nie każdy wstanie na wschód, na wschód słońca, ale myślę, że spokojnie możecie po jakimś szybkim śniadanku o siódmej, ósmej rano wyjechać i jeszcze dojrzycie pięknych widoków i nie w tłumach. I nie w tłumach, więc my zmierzamy oczywiście na parking, lecimy dalej. Ten dzień się zapowiada jeszcze fajnie, więc lecimy, będziemy zmierzać w kierunku naszego apartamentu z powrotem. Może jeszcze gdzieś wstąpimy, a jak wstąpimy, to oczywiście pokażemy Wam to. No i dojechaliśmy do kolejnej miejscowości, Port Pollenca. Port Pollenca, niewielka miejscowość koło Alcudii. Jesteśmy tutaj przejazdem na jakąś kawkę. Zobaczymy, nie mam jakichś sprecyzowanych tutaj planów co do tego miejsca, więc szukamy jakiejś e, fajnej miejscówki na kawę i rozejrzymy się troszeczkę tutaj. No i przycupnęliśmy sobie e, w jakiejś kafejce e, na kawkę i na coś regionalnego, czyli to jest ensaimada tak zwana, czyli taka regionalny przysmak znany na Majorce. Zaraz powiemy wam, jak smakuje, i pyszne cappuccinko. No i tak jak widzicie, z pięknym widoczkiem w tle w porcie Pollenca. No i krótka recenzja tej ensaimady. To jest takie jakby, ale ciasto francuskie, ale takie bardzo maślane.
Mięciutkie to jest w środku oczywiście. Takie bardzo puszyste, no i świeże. Mamy dzisiaj niedzielę, jest to świeże. Mm, wygląda i smakuje dobrze. Mm, takie, takie maślane ciasto francuskie. Mm, więc no coś innego niż taki croissant. Mm, bardzo fajnie smakuje do, do kawki, do porannego śniadanka. Idealne. Centrum Alcudii. Moi drodzy, zobaczcie, co tu się dzieje. E, oczywiście e, Alcudia to jedna z e, takich e, najbardziej uczęszczanych destynacji, jeżeli chodzi o turystów. No i sporo się tutaj dzieje. Oczywiście przyciąga Stare Miasto, e, przyciąga również targ, który się odbywa we wtorki i w niedzielę. A że dzisiaj jest niedziela, to zaraz przejdziemy się tym targiem i Wam pokażemy, jak to wszystko tutaj wygląda. Targ w Alcudii, moi drodzy, targ w Alcudii, jest wtorki, niedzielę, dużo się dzieje. Można kupić owoce, warzywa, ubrania, galanterię, skórzaną, torebki, wszystko, wszystko co potrzebujecie. Także przejdziemy się właśnie tym targiem i pokażemy Wam, co tutaj możecie zakupić. Kupimy, moi drodzy, jeszcze e, suszone pomidory i mam nadzieję, że będą pyszne, spróbujemy. Gracias.
Okej, okej, okej.
Mamy suszone pomidory i zaraz będziemy testować. Weźmiemy, a to weź, wybierz sobie, ale takie niedużego, nie? Którego?
Hola.
Coś takiego? O takiej wielkości? Takiego?
Tak, obojętnie.
Dobra. O, czekaj, bo ten jest taki, nie wiem. Todo.
Będziemy próbować teraz lokalnego pomidora. Zobaczymy, jaki jest w smaku.
Już, już. Niezły młyn jest tutaj na tym targu, moi drodzy. Ale tu wszystko kupicie. Kupiliśmy też właśnie magnesy. Także idziemy teraz, oczywiście próbujemy się stąd wydostać. Ale tak jak widzicie, tłumy są niesamowite. No niedziela, dzień wolny, plus dużo turystów, więc sporo się dzieje. Wiola gdzieś tam cały czas jest. Jesteśmy przy murach obronnych Alcudii. To miasto jest właśnie słynne z takich właśnie elementów średniowiecznych. Całe takie centrum jest otoczone murami i właśnie się przejdziemy, zobaczymy, jak to wygląda z bliska. I tak wygląda mniej więcej nasza przechadzka po Alcudii. Z takich praktycznych informacji to powiem Wam, że w taki niedzielny dzień ciężko jest zaparkować, ponieważ tutaj główny parking jest odgrodzony przy samych murach. Nie można, bo jest ten targ. Jest duży parking naprzeciwko właśnie jednego z wejść do tutaj na te, na te mury. Za tymi murami oczywiście jest to stare miasto. No i co jeszcze? No i targ jest w niedzielę i we wtorki, więc zakładam, że w te dni jest tutaj bardzo gęsto i ciasno, więc no musicie albo być bardzo wcześnie rano, targ jest od godziny dziewiątej.
No i że targ jest w niedzielę i we wtorek.
Do trzynastej, więc myślę, że warto się wybrać wcześnie rano. Tak to mniej więcej wszystko wygląda. Będziemy testować jeszcze te pomidorki, co kupiliśmy. Mamy takie suszone pomidory i kupiliśmy, jak widzieliście, może wcześniej się udało to nagrać, jak nie, to mówimy Wam. Mamy pomidora takiego dużego, malin, takiego, nie wiem, czy to jest odmiana malinowa, czy nie, ale hiszpańskie pomidory gdzieś prosto od rolnika z krzaka spróbujemy. Czy mamy, mamy nadzieję, że od rolnika. Zobaczymy. Wyglądał pan na takiego, co sprzedaje takie regionalne rzeczy, więc wracamy do samochodu i kierujemy się na nasz apartament.
A few moments later.
Wróciliśmy do apartamentu i zrobiliśmy sobie taką małą przekąskę. Mamy rybę, mamy takie pulpeciki a la rybne, no i mamy te pomidory suszone, które kupiliśmy na tym targu. Ja przetestuję teraz tego pomidora i Wam powiem, jak to smakuje. Mm. Czuć, że to jest taki świeży pomidor ususzony. I my można w Polsce kupić takie w torebkach, czasami bez zalewy pomidory suszone. One są trochę takie ciemniejsze bardziej, ale ten taki jest na, taki naprawdę ususzony, taki naturalny. Plus do tego mamy jakąś rybkę, mm, takie krokieciki, które są podobno po, w jakichś restauracjach też popularne mm, tutaj na Majorce. Także takie danie mm, troszeczkę śródziemnomorskie, właśnie troszeczkę pomidorków. No i kupiliśmy jeszcze tego pomidora takiego zwykłego, ale on w smaku przypomina takie polskie pomidory. Nawet nie wiem, czy polskie pomidory nie smakują lepiej. Także taka przekąska, odpoczywamy i pewnie wyjdziemy jeszcze dzisiaj pokazać Wam, jak wygląda plaża. Wybieramy się, moi drodzy, jeszcze na plażę, zobaczyć, jak wygląda. Jeszcze raz rzut oka na nasz apartament. To jest taki apart hostel, apart hotel właściwie, bo mamy tak naprawdę do dyspozycji aneks kuchenny i wszystko, a tam w oddali oczywiście plaża już. Także widzicie, bardzo bliziutko, bardzo bliziutko jest promenada. Przejdziemy się promenadą, jeszcze Wam pokażemy, jak wygląda ta pro, cała promenada. Ktoś przyjechał z czasów, z przeszłości no. chyba. Walizki. Jakiś Louis de Funès z Francji może, czy coś, nie wiem, słuchajcie. Samochód jak nie z tej epoki w ogóle. W środku białe, białe futro. Ciekawy, ciekawy.
No i proszę, przechadzamy się ścieżką dla biegaczy. Eee, cała panorama e, w oddali. Oczywiście e, piękne wybrzeże. No a z drugiej strony oczywiście, jak to zwykle na, w, taki, w takim miasteczku, bary, knajpki, e, sklepiki z pamiątkami, supermarkeciki, także wszystko zgodnie tak jak zawsze jest, czyli w takim turystycznym, znanym, znanych miejscówkach znajdziecie to w każdym, w każdym miejscu. Usiedliśmy sobie na chwilę i porozmawiajmy, czy to jest miejsce Can Pica, Can Picafort, czy to jest miejsce godne polecenia.
Jest godne polecenia, jak najbardziej. Jest tutaj dużo knajp, restauracje, knajpy, kuchnia różnorodna, ładna, piaszczysta plaża, czyli, czyli tak w sobie, jak sobie tam oczekiwaliśmy po swojemu. Także fajnie.
Myślę, że tak. Myślę, że to jest dobra baza też wypadowa do Alcudii, na Formentor czy inne jakieś tam lokalizacje. Oczywiście wszystko zależy od Was, ale jutro Wam pokażemy jeszcze więcej, bo pokażemy Wam teraz już zupełnie inną część wyspy i, i plaże, i plaże, bo może Was bardziej interesują same plaże z pięknymi widoki, widokami, z piękną wodą. No to, to jutro Wam to pokażemy w następnym, czyli w następnym odcinku.
Zgadza się.